Coś, siemka, widzowie. No, właśnie jakbym musiała zrobić kolejną część, to zrobię kolejną część. I wtedy nie wiecie, gdzie jest. I powiem wam w drugiej części, chcecie, bo ja się boję, odwrócić kamerki, z mi tak spadnie mój tablet. Boję się, bo ja zawsze z niego nagrywam. Ja muszę, Jezus. Tu jest jakaś obramówka. Mam na górze łóżko przyczepione takimi sznurkami i do tego mam drabinkę. Jest bardzo fajnie. Moja siostra cały czas śpi na tym dole. Nie mogę się uspokoić. Ona teraz sobie ogląda na dole. I chcę wam w drugiej części pokazać, jak te łóżko wygląda. Powiem wam, że jest przyczepioną schody są. Nic więcej nie mówię. Powiem wam, po co mam ten plaster, bo kiedy Blanka chciała wyścig, to leciała mi krew. I musiałam kończyć. To w kolejnym dniu albo później nagram. Nie wiadomo, bo dziś mi babeczki ma mama upiec sobie testa. Na moim kanale będzie to od jutra będzie test. Wiecie? Bo siostry czasem ja nie mogę tak dużo filmów, bo mi jeden zbanowano. Zawsze wchodzicie na mój kanał i widzicie zbanowany kanałek jeden. To ten banowany jest chyba z Robloxa i innych takich, to ja nie pamiętam. Już będę kończyła. Pa, pa!